Szanowni Państwo, serdecznie witam. Dzisiaj kolejny temat i patrząc na to, co się dzieje nie tylko u nas, nie tylko w Ameryce, ale na całym świecie, chciałam nadać tytuł, no taki może trochę prowokacyjny, ale warty przemyślenia, mianowicie obsesja aborcyjna. No bo to dochodzi do jakiegoś obłędu. Aborcja za wszelką cenę, aborcja wszędzie, ataki, agresja, kłamstwa, próby zamknięcia ust tym, którzy są po przeciwnej stronie. Tego wszystkiego jest tak dużo, że w pewnym momencie wydaje się, że to jakby ktoś bronił czegoś słusznego, może ktoś się dał oszukać. Ale to jest jakiś obłęd, to, to, to można nazwać tylko obsesją. No po prostu przede wszystkim aborcja. No mnie się to wszystko po prostu nie zgadza, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli jakaś kobieta no, ma olbrzymi problem, jest w trudnej sytuacji życiowej, bardzo często jest pod presją, no, nie jest w stanie się obronić i obronić swojego dziecka i dokona aborcji, to najczęściej to jest dla niej taka strefa bardzo bolesna. To jest strefa, w której się nie mówi. To jest coś, co siedzi przez całe życie, w środku, głęboko w człowieku. No, a tu nagle mamy po prostu jakby wylew tej złości, wylew pewnej propagandy. O co tu chodzi? Dlaczego to tak się odbywa? No, wydawałoby się, że, że, że nie ma przyczyny, żeby coś takiego powstawało. Jest to jakiś program ciągnięty w bardzo różnych wymiarach kulturowych, różnych krajów, ale w bardzo podobny sposób. Na to idą olbrzymie pieniądze. No więc przyjrzyjmy się temu troszeczkę bliżej. Przede wszystkim są tezy, które się nam wmawia, takie propagandowe hasła. No ale kiedyś też były propagandowe hasła, mówiło się, że to jest wolny wybór, do, tej, do dzisiejszego dnia ten wolny wybór jest stosowany i mówi się, że to są ludzie, którzy są za życiem i są ludzie, którzy są za wolnym wyborem. Samo w sobie jest już zakłamaniem, ponieważ wolny wybór dał człowiekowi Pan Bóg, żeby mógł zdecydować, co on w życiu chce i w którą stronę chce iść, bo kochać pod przymusem się nie da, a Pan Bóg chce być kochany. No w związku z czym otrzymaliśmy to prawo wyboru, ale nie do tego, żeby samych siebie niszczyć. No, Tu jest jakieś, jakieś przegięcie tego wszystkiego. No ale proszę Państwa, takich haseł jest znacznie więcej i teraz zaczęły być jakby następna faza, bo te hasła, które my jako obrońcy życia używaliśmy od wielu lat, na przykład, że wiadomo, że trzeba uratować życie, życie dziecka, życie matki, no to oni nagle zaczęli używać hasła, że aborcja ratuje życie. Jest to absurd totalny, ale oni próbują wmawiać, że no właśnie poród jest znacznie bardziej niebezpieczny dla kobiety, że to są jakieś tortury, bycie matką, że trzeba coś zrobić, że trzeba ratować jej życie, że to jest jej podstawowe prawo, prawo do czego? Do zabijania drugiego człowieka, bo przecież to maleństwo w jej łonie jest dzieckiem, jest człowiekiem. I ona wie, że chodzi o dziecko. W związku z czym znowu jest takie przestawienie ról. No mówi się o tym, że aborcja to jest taki podstawowy element opieki zdrowotnej. No zupełna bzdura. No jak zabijanie kogoś, okaleczanie kogoś może należeć do, do leczenia w ogóle, do, do leczenia. Ja nie staram się nawet nie używać słowa klinika aborcyjna, tylko nazywam to placówką albo jakimś centrum, ponieważ w klinice się ludzi leczy, a tam się ludzi zabija i okalecza, w związku z czym zupełnie inaczej. No ale jak coś się długo wmawia, to zawsze coś gdzieś w podświadomości zostanie. Ale te zamienianie miejscami tych tez na zupełnie fałszywe ma w sobie jakąś niesamowitą perfidię, tak? No ci, którzy ch- chcą pomóc kobiecie, to się mówi, że ją molestują, że torturują. No proszę Państwa, no, to, to bardzo daleko idące. Ale to się pojawiło w ciągu tam ostatnich może dwóch lat. Wcześniej nie było takich tez. Wcześniej jednak te slogany tak jednak się trochę od siebie odróżniały. A teraz widać, że oni biorą nasze i przerabiają na swoje, wmawiając wszystkim totalne bzdury. No ale widocznie taka jest ich strategia. Kłamstwo. Kłamstwo to jest taka metoda, kiedy się coś komuś chce wmówić, ono jest wtedy potrzebne. No i widocznie tamta strona nie ma z kłamstwem żadnych problemów. Ważne jest, żeby pewne rzeczy upowszechnić. No ale dalej mamy prawa kobiet. I znowu mówi się, że zabijanie dziecka jest prawem kobiety, czyli aborcja. No, czyli aborcja jest używana jako takie słowo, które w zasadzie nic nie znaczy. No, no jakiś zabieg, jakiś zabieg, zabieg zabicia człowieka. To tak, to tak nie można w, w ogóle mówić i, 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 i pokazywać, że tutaj chodzi o prawa kobiet. No a w tej chwili, kiedy Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych stwierdził, że Konstytucja U S A, która jest taką podstawą wolności amerykańskiej, nie zapewnia czegoś takiego jak prawa kobiet i że w ogóle takie coś nie istnieje, no to się zrobił zamęt i się mówi znowu kłamliwie, że Sąd Najwyższy Zabrał kobietom ich prawa. Niczego nie zabrał, a decyzja polega tylko na tym, że wróciło do demokracji, czyli wróciło do tych y, przedstawicieli y, ludzi, którzy są wybierani na terenie Stanów i tam ma być podejmowana ta decyzja. No ale lepiej wmówić, że ktoś komuś coś zabrał, bo może jednak więcej, więcej poparcia będzie się miało. No ale dalej, dalej reakcja społeczna tej, tych środowisk, które właśnie lansują aborcję lub zarabiają na aborcji, które właśnie te kobiety namawiają do tego, żeby to zrobiły, które organizują jakieś wiece, pokazuje w zasadzie, jakie jest to środowisko. Teraz to stało się takie bardzo widoczne w Stanach Zjednoczonych, ponieważ właśnie jest ta konfrontacja po wyroku Sądu Najwyższego. No i co mamy? Mamy ataki na ulicach, ataki na centra pomocowe dla kobiet. No to pokazuje, że na kobietach to im nie zależy, żeby pomóc komuś, to to już zupełnie nie, nie wchodzi w grę. Centrum pomocowe dla kobiet w ciąży, takie, które będzie pomagało, żeby to dziecko i ta kobieta mogły normalnie funkcjonować i również udzielają pomocy materialnej, to to są najwięksi wrogowie. Ich trzeba zniszczyć. W związku z czym są napady, są wrzucone jakieś granaty do środka, koktajle Mołotowa, agresja, napady na ludzi. Skąd ta agresja się bierze? No, czy to jest podstawa do tego, żeby na kogoś napadać, żeby kogoś pobić, żeby, żeby wysadzić w powietrze takie centrum, w którym kobieta może uzyskać pomoc? No dla mnie to jest zadziwiające. Ale proszę Państwa, ta nienawiść jest bardzo widoczna i ona się manifestuje również właśnie w takich jakichś pikietach, manifestacjach. Myśmy to mieli nie tak dawno temu, kiedy właśnie strajk kobiet na ulicach próbował przeforsować właśnie bardzo podobny sposób, jak to w tej chwili dzisiaj jest w Ameryce, czyli protestowali przeciwko wyrokowi Trybunału Konstytucyjnego i te kobiety po prostu krzyczały, usiłując wmówić, że są naruszone ich prawa. No ale żadnych praw im się nie zabierało. Konstytucja za, zapewnia prawa każdemu. A moje prawo do tego, żeby skrzywdzić drugiego człowieka, kończy się tam, gdzie on właśnie może zostać skrzywdzony, w związku z czym jest prawo karne, które jest nam potrzebne do tego, żeby pewna równowaga w społeczeństwie była i, i, i nie było przestępstw. Proszę Państwa, to jest oczywiście przełożone natychmiast na ataki na Kościół.
Myśmy to też widzieli, prawda? Grupa kobiet, część, niektóre to takie nie, po prostu poszły za jakąś przywódczynią swoją, które nagle podczas mszy świętej w niedzielę wchodzą do kościoła i zaczynają wrzeszczeć, albo które siadają gdzieś pod ołtarzem i zaczynają, prawda, bluzgać, obrażać. No to też się nie dzieje przypadkowo. No bo co to ma do aborcji? To, że Kościół katolicki mówi, że dziecko trzeba chronić, że dziecko trzeba kochać, że dziecko powinno otrzymać pełną pomoc i opiekę, a nie być zabijane, no to czy to jest powód do tego, żeby atakować podczas mszy świętej? No mnie się wydaje, że zupełnie niewystarczający. Ale y, tym bardziej, że dana parafia może naprawdę niewiele robić. No jeśli ludzie się zebrali i pomagają tym kobietom w trudnej sytuacji, no to właśnie stają się wrogami tego ruchu, który jest za aborcją. No i nawet w Ameryce powstała taka grupa Zemsta Jane. Nikt nie wie, co to za grupa, no ale ona się w jakiś tam sposób prezentuje i mówi, jeśli my nie będziemy mogli tego robić legalnie, to znaczy nie będziemy mogli legalnie zabijać swoich dzieci, to znaczy być bezpieczni, bo to jest następny slogan, to wy bezpieczni też nie będziecie, wszystkich was pozabijamy. No piękne, ale to pokazuje pewien wymiar konfrontacji, która jest bardzo, bardzo ostra i niebezpieczna. No ale proszę Państwa, <clears throat> ta dyskusja przekłada się również na, na politykę. No a w polityce są różni ludzie, są również ci, którzy są za aborcją. No i proszę zobaczyć lewica, lewica w Polsce, lewica w Europie, ale dzisiaj już nie tylko lewica, ale również to K O, które uważa się za partię centrową. No oni wszyscy popierają aborcję i to jeszcze taką dosyć ekstremalną, na zasadzie, że to jest po prostu wielkie osiągnięcie i, i to trzeba koniecznie, koniecznie, i będziemy dyskutować. Wpisują to do swoich programów wyborczych. Dokładnie to samo dzieje się w Stanach Zjednoczonych w tej chwili, ponieważ demokraci stosują prawo do aborcji, w cudzysłowie prawo, jako podstawę ich działania, jako podstawę ich programu wyborczego, bo tam będą wybory uzupełniające już w listopadzie, więc to już w tej chwili trwa. No i proszę Państwa, za wszelką cenę. Wiceprezydent Kamala Harris powiedziała kiedyś podczas konferencji prasowej, że na temat aborcji to ona nie będzie dyskutować, ani w ogóle rozmawiać, ponieważ to jest sprawa bezdyskusyjna. Bezdyskusyjne zabijanie małych dzieci.
Proszę Państwa, to przeraża, ale proszę zobaczyć, z jakiego klucza byli dobierani ci, którzy są w tej chwili w administracji prezydenckiej. Oni wszyscy są za aborcją, oni wszyscy są no jakby, jakby dobierani według tego klucza. No i pieniążki na kampanię wyborczą Bidena też szły z Planned Parenthood, czyli też od tych, którzy właśnie zarabiają na zabijaniu dzieci. No ale dalej to trwa i proszę Państwa, jeszcze czegoś takiego ja nie widziałam. Po raz trzeci w tej chwili w Kongresie Amerykańskim pojawia się ustawa o ochronie zdrowia kobiet. Oczywiście sam tytuł jest taki zmyłkowy, bo tu chodzi o totalnie popierającą aborcję ustawę, która pozwoli na zabijanie dziecka aż do urodzenia, która zamknie usta tym, którzy bronią życia, która wymusi pełne, że tak powiem, dofinansowania, prerogatywy, wsparcie dla biznesu aborcyjnego, która jest tak niezmiernie konieczna, ponieważ Sąd Najwyższy popełnił wielki błąd, tak mówi prezydent Biden, ponieważ, ponieważ właśnie te prawa aborcyjne Amerykankom zabrał. <laughs> Proszę Państwa, no, no jest to naprawdę krańcowe stanowisko. No i oczywiście budzi bardzo wiele wątpliwości. Po raz trzeci, za pierwszym razem, za każdym razem Izba Reprezentantów, niższa izba, przyjmuje to, bo tam demokraci mają większość i głosują z klucza. Natomiast w Senacie jest wielka walka, tam jest w tej chwili pół na pół, ale jest jeden czy dwóch senatorów demokratycznych, którzy głosują za życiem. No i nie są w stanie tego przepchnąć, a ponieważ przepychają już któryś raz z rzędu, muszą mieć sześćdziesiąt procent, nie połowę, niezwykłą większość, tylko właśnie tą taką nadzwyczajną większość, sześćdziesiąt procent i oni wiedzą, że oni tego nie osiągną. No to po co znowu przegłosowali przez niższą izbę i po co to znowu trafia do Senatu? Chyba chodzi o kampanię wyborczą, bo chodzi o to, żeby pokazać, że oni robią wszystko, co możliwe. Wszystko, co możliwe, no bo ta ustawa weszłaby w miejsce tego wyjątku sądowego Roe kontra Wade, czyli przede wszystkim zezwoliłaby na aborcję odgórnie, wymusiłaby na wszystkich stanach, zamknęłaby usta demokratycznie wybieranym przedstawicielom, po prostu narzuciłaby takie rozwiązanie, jakiego oni oczekują. Czyli aborcja jako jakaś idea fix, która ma scalić społeczeństwo, która ma to społeczeństwo opanować, no i dzieci mają się nie rodzić. No bo jak za, jak za dużo dzieci, to też budzi to pewne wątpliwości tych ludzi. Proszę Państwa, Mamy w tej chwili manifestacje, mamy działania polityków i co ciekawsze, ci politycy, no najlepiej to widać na przykładzie właśnie amerykańskim, i prezydent, i y, szefowa, speaker Izby Reprezentantów, czyli i Biden, i Nancy Pelosi, oni oboje uważają siebie za katolików i to dobrych katolików. Ale aborcję popierają, chociaż jest to absolutnie niezgodne z nauczaniem Kościoła katolickiego. W związku z czym Nancy Pelosi otrzymała list od swojego arcybiskupa, który powiedział, że ma nie przystępować do Komunii Świętej, dopóki się nie nawróci, dopóki się nie wyspowiada, dopóki nie będzie żałować, nie zmieni swojego postępowania. Co ona zrobiła w tej sytuacji? No oczywiście natychmiast przyjęła Najświętszy Sakrament w jakiejś parafii w Nowym Jorku, takiej bardzo liberalnej. Potem w tłum się wmieszała na Watykanie i też przyjęła, ten ksiądz co udzielał prawdopodobnie w ogóle nie wiedział, kto to taki, bo tam jest mnóstwo ludzi. No, czyli krótko mówiąc, zrobiła pewną prowokację, a biskupowi odpowiedziała w bardzo charakterystyczny sposób. Co powiedziała Pelosi do swojego arcybiskupa? Nie narzucaj mi swoich poglądów. No właśnie. No tak jakby arcybiskup miał swoje poglądy, a nie reprezentował nauki Kościoła, bo to dla niej nie istnieje. Dla niej to są jego poglądy. Ale proszę Państwa, mnie to się kojarzy z tym, coś było na początku yy, <laughs> stworzenia istnienia naszego, <clears throat> ponieważ przeciwnik powiedział Panu Bogu, nie będę ci służył. Natomiast powiedzenie nie narzucaj mi swoich poglądów idzie jeszcze dalej. Nie tylko nie będę ci służył, ale ty mi niczego nie narzucaj, bo ja chcę inaczej. No i tu jest, można powiedzieć, no taki olbrzymi rozziew, a jednocześnie objawia się to zło, które w tej chwili próbuje nas opanować. Na ulicach wyjące czarownice. Przepraszam, niektóre z tych kobiet mają w oczach naprawdę smutek. Widać, że są poranione i przychodzą, ale kiedy to dłużej trwa i są w grupie, to bardzo często widać takie objawy zadziwiające. Krzyczą bez przerwy, krzyczą bez sensu, gadają bez sensu, rzucają się na ludzi, kopią, gryzą, rzucają się na policjantów. Proszę Państwa, to są też jakieś objawy szaleństwa, no, które jest związane z tym tematem. No nie zasłaniajmy oczu i pamiętajmy o tym, że, że tak bywa. Więc co to jest? W jaki sposób my, którzy dla nich jesteśmy przeciwnikiem, my, którzy chcemy dobrze, chcemy pomóc kobiecie, chcemy, żeby to dziecko się urodziło, są różne sposoby udzielania tej pomocy. My im stoimy na drodze, oni są wobec nas niesłychanie agresywni.
No to to jest tylko jeden sposób. Modlitwą i postem. Bo sami nie dajemy rady. Ale o tym to już następnym razem. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.